Wpadłeś na pomysł, czy byś na przykład w ramach lubienia tej nagości, tego naturyzmu, nie skorzystał z jacuzzi właśnie w stroju Adama.
Tylko ja?
No co, i resztę to możemy się dograć.
O matko, jak?
Lubię to. Myślę, że ma się czym pochwalić. A przynajmniej nie ma się czego wstydzić naprawdę.
Ja pierniczę, to był szał.
No bo jak tak zerknęłam, no to tak było na co popatrzeć, nie?
Czy masz jakieś swoje fantazje seksualne?
Nie wiem w sumie od czego zacząć, wiesz, bo jest ich bardzo sporo. Przebieranki oczywiście obowiązkowo.
Kajdanki, nie kajdanki, dildo, nie dildo, wibratory.
Fajnie, przynajmniej nie było, nie nudziłabyś się.
Moje fantazje generalnie obracają się wokół różnego rodzaju e, grania scenariuszy, gadżetów, czy też takich... Nie wiem, czy widziałaś kiedyś pięćdziesiąt twarzy Greya?
Masz taki pokój?
Rzeczywiście mam taką, nazwijmy to garderobę, e, z różnego rodzaju rzeczami. Liny, pejcze, maski.
No to ściągaj ten sweterek.
Ale słuchaj, ty takim masażem to z- można zmierzać do seksu?
no tak na... Masaż to powinien się zakończyć bardzo fajnym i udanym seksem.
A, no właśnie.
I wiecie, co wam powiem?
Idziemy spać.
Zapraszam do trójkąta.
No jestem trochę w szoku.